Siema! Zaczynajmy kolejny film. Pamiętajcie, lajki, subskrypcje i komentarze. Jak najwięcej. I jedziemy z tym koksem. Tam się coś pali.
Lost Lake, zgłoś się.
O.
Deacon Saint John do Żelaznego Majka.
Mike.
Znaleźliście je? Te materiały wybuchowe?
No jaka.
Tak, Mike, mamy je. Skizo jest w drodze z naszymi znaleziskami. Słuchaj, Mike, musisz coś wiedzieć.
To świetnie, świetnie. Ale nie będziemy mogli ich użyć, póki nie znajdziemy lądu. Wiesz o tym, prawda? Przejrzę nasze papiery.
O Boże, jeszcze lądu będziemy szukać.
Posłuchaj, Skizo, on...
Mam nadzieję, że nie ze skizem.
E...
Jezu, co teraz? Znowu chcieliście odstrzelić sobie łby?
Mm, no.
Nie, Mike, ale on... E... Chce kierować obozem, Mike. Powiedział mi...
Wiem o tym, masz za dobrze. Przecież mówiłem, Skizo myśli, że jestem pacyfistą i że przeze mnie wszyscy zginą. Cały czas o tym gada.
Mike to wie.
Dick, słuchaj, Skizo ma swoje jazdy, ale... Ech, wszyscy jakieś mamy.
No.
Dzięki za troskę, ale potrafię o siebie zadbać. Mike bez odbioru.
Ej.
E...
Tu był obóz.
Jest. Dobra, jak sobie chcesz.
Wiem, że on tu był, bo sprawdzałem, czy już wszystko dobrze działa.
Rób co uważasz.
Czy jak teraz wrócę do motoru i się obrócę, to oni się tam nagle magicznie pojawią? Czy nie?
Boozer, jesteś tam?
Ta, Dick. Właśnie skończyłem robotę.
A, jeszcze Boozer.
Cały poranek targałem wiadra gówna.
Dobra, nikogo tam nie ma.
O Jezu, jebany Skizo.
Olać. Następnym razem to zrobimy.
Tęsknię za tym jak cholera. Za włóczeniem się po syfie w sensie. A co tam robisz? Wciąż ganiasz za Niro? Jeździsz za tym ich śmigłowcem?
No.
No.
Teraz się włóczymy ze skizem, niestety.
Udało się coś ustalić, co stało się z Sarą.
Nie.
No jebany O'Brien się na nas wysrał w sumie.
Jak długo jeszcze pozwolisz włóczyć się za nim?
To nie tak, w sensie bada sprawa, to trwa.
Tylko nie rób sobie nadziei, brachu, to wszystko.
Kurwa. Ja pierdolę.
Ktoś z naszych oberwał!
Kurwa. Zaraz ginę. Dobra, gdzie jest ten snajper pieprzony?
Tylko nie rób sobie nadziei, brachu, to wszystko.
Nara.
Bez odbioru.
Jednego czatownika mniej.
Ale mnie zrobili, ty. Tego snajpera wcześniej nie widziałem. Gdzie jest ten motor? Buty, tak daleko też się nie poleciał.
Tu Radio Wolny Oregon.
O, jest Copeland.
Wyzwoli. Dzisiaj chcę porozmawiać o narkotykach.
Eee, tak, podnieś go.
Nie, nie jestem ich zwolennikiem.
Narkotyki.
Potępiają, uciszają i niszczą odpowiedzialność.
Zainteresowałeś mnie.
Hmm.
W tysiąc
Zobaczmy, co da się
Boże.
dziewięćset dziewięćdziesiątym
zrobić.
Dobrze, że mam tego złomu.
szóstym roku C I A zostało oskarżone o rozprowadzanie kokainy w Ameryce Środkowej.
No.
W ten sposób kontrolowali masy, a federalni mogli położyć lepkie łapy na kawałku świata.
Zobaczmy, czy coś tu jest dookoła.
A kiedy zorientowali się, jak dobrze to działa, to wzięli na cel ojczyznę i postanowili zrobić z nas ćpunów, porządnych amerykańskich podatników.
Jest. Bo wszyscy najgorsi. Tak jest.
Sprowadzili kokainę z Ameryki Środkowej pęteczki, uzależnili nas od niej i wprowadzili w stan beztroski.
Ciągle, ciągle bez przerwy jest jakaś korupcja, jakieś e, spiski. Widzicie, widzicie to, co się tam dzieje?
Utrzymywali nas na haju pod podeszwami swoich.
Wirusy ścigają jakichś gości.
<laughs> A jak wzbogacili się na naszej niedoli, federalni zarobili miliony na opłacenie swoich tajnych operacji, niszcząc jednocześnie serce i duszę tego pięknego kraju.
Ta jest. Ostatnio właśnie tutaj byłem.
Ale na szczęście to już przeszłość.
Tam jest taki obóz, ale nic tak naprawdę tam nie znalazłem, więc lipa.
Przynajmniej dla moich pobratymców.
Nawet tam nie podjeżdżam.
Pozostańcie trzeźwi.
Wracamy do obozu.
Pozostańcie przy życiu. Tu Mark Copeland z Radia Wolny Oregon.
Tu radio. A, Mark Copeland. Ja już tak tam tego nie słyszałem, że wow.
Nie wierzcie kłamstwu.
Czasami żałuję, że mu pomogłem to.
A straciłeś kiedyś rękę, kop? Może jak stracisz, to sam będziesz potrzebował butelki whisky. Albo dwóch, a nawet trzech.
Hehe.
A póki co, zamknij może tę jebaną mordę. Tu jest.
Boże, jak ten Deacon się drze czasami. To jest wow.
Otwórz bramę, ja go znam.
Tak jest. Co nas tu teraz czeka? Eee, to komu my przyjechaliśmy? Do Żelaznego Majka?
Gdzie Boozer?
Nie wiem.
Jakie nie wiesz? Myślałem, że jest z tobą.
No bo był, ale potem poszedł sobie, czy chuj wie co.
Skizo, co ty mi kurwa gadasz?
Odpierdol się. Słuchaj, wziął butelkę whisky i powiedział, że idzie do domu. Tyle wiem.
Oj, ten Boozer.
Skurwysynu, nawet nie próbowałeś go zatrzymać, co?
Hej! Próbowaliśmy. Czasem trzeba pozwolić komuś odejść. Trzeba wiedzieć, kiedy odpuścić.
O ty chuju. Normalnie coraz bardziej zasługuje na kulkę w łeb. Nie fajnie. Gdzie jest Boozer? Wziąć na swój motocykl? Gdzie on poszedł? To nie jest mój motocykl. Tam jest mój motocykl. Boozer.
Ricky, jesteś tam?
Co się dzieje?
Rozumiem, że muszę tędy wyjechać.
Boozer wyszedł i nie wrócił.
Kurwa.
Gdzie on jest?
Jedziesz do niego? Pomóc ci jakoś?
Nie, znajdę go.
Chyba wiem, gdzie jest. Na farmę Lost Lake.
Boozer, jesteś tam? Buzman!
E, tak, Dick, tak, Dick.
O, że ten już nachlany.
Gdzie ty do cholery jesteś? Robi się ciemno.
Gdzie? Gdzie? Jestem na farmie.
To jedziemy na farmę.
Na farmie.
Jezus, zostań tam.
Dalej.
Przyjadę po ciebie.
Już myślałem, że to jest tu.
E, tu zostać. No dobra, kumam. Kumam, łatwizna, jestem. Jestem na tej farmie.
Jakiej farmie?
Pan McDonald farmę miał.
<laughs> Tak to jest rozmawiać z nawalonym typem, nie?
Jest jakaś farma. Znaczy, co chwilę są farmy, bo Oregon to jest taki kraj farm. Farmerski kraj.
Dobra, to ta farma. Ricky mówiła, że tu jest ekipa robocza. Boozer!
No.
Jesteś tam? Buzman! Cholera. Dobra, musi tu być.
No, siema chłopaki. Info.
Hej, gdzie Boozer?
Co? Nikogo tu nie ma. Ekipa robocza poszła już do domu.
Gdzie on?
Nie, on wciąż tu jest. Duży gość z jedną ręką.
Co się dzieje?
Chyba wiem, o kim mówisz. Poszedł tamtędy w stronę starego domu na farmie. Nie czekał na transport.
Jak go zobaczysz, każ mu siedzieć na tyłku. Daj znać mnie albo...
Deacon zwariował.
Jasne, stary, jak chcesz.
Eee, co on zrobił, nie? No, wracamy. Jedziemy dalej do poszukiwania. Czy on będzie teraz za każdym razem? <laughs> Panika. Gdzie jest Boozer? Gdzie jest Boozer? Gdzie jest Boozer? Oddajcie mi Boozera. I wbiegał w kółko, nie? Dobra, za chwilę będziemy na kolejnej jakiejś farmie, tak? Już teraz każdą farmę po kolei będziemy sprawdzać. Dobra. O nie.
Boozer! Skizo powiedział, że ma butelkę whisky.
Zwłok. No. Czyli musimy znaleźć butelkę whisky.
Gdzie on mógł mieć butelkę whisky? Do jednego z...
O, jest pewnie ta. Nie, to jest e, amunicja. O, ale może sobie... Tak jest. Do karabinu snajperskiego. To chyba mogę jeszcze przeładować. Nie, to mam całe, całe, praktycznie całe. Okej. Gdzie może być butelka whisky? Uuu, tu jest pełno rzeczy. O. Tutaj coś jest. Ucho rojaka. To na pewno nie jest Boozer. Bo on jeszcze nie ma uszu rojaka. Tutaj coś gdzieś, nic. Nic więcej. Tutaj mi coś pokazuje z drugiej strony może? Tymi... Chyba słońce tak dziwnie zachodzi. Uuu, apteczki.
Dobra.
Więcej apteczek. Więcej wszystkiego. To jest jakaś kantówka u góry. Tutaj jest... To jest prawdziwy tłumik. Czemu go nie zabierzesz? O, tędy sobie przejdziemy. Nawóz. Mógłby się przydać na tej farmie. Śmiesznie, że jest opuszczona, bo tutaj są jeszcze jakieś różne rzeczy, które mogłyby się przydać nam na ogół. Jeżeli chodzi już o prowadzenie obozu. Dobra, wbijamy do domku w takim razie. Kantówki, nie kantówki, jakieś duperele. To możemy otworzyć. Może trochę złomu złapiemy. Na szczęście już nie mam takiego deficytu, jak miałem jakiś czas temu.
Nie ma to jak złom.
Jest! Złom najlepiej.
Dobrze. Da się tu wejść?
To musi być gdzieś tutaj. Boozer!
Boozer.
Jesteś tu?
Boozer.
Nie tutaj.
Jaka świnka śmieszna.
To... to źle.
Nie tu, ale ja tu mogę przeszukać to i może coś znajdę ciekawego dla mnie.
Na bank.
Mm, nie. O, magnes. Budzik. Nie magnes. O, jest butelka whisky.
To chyba tu. Dobra lektura. Butelka po whisky.
Okej.
Pusta. Chwila, moment.
O nie.
Skrzynka piwa?
Świrusy. Skąd on wyczasnął skrzynkę piwa? Co to jest? Krzykacz. O ja jebie. Dobra.
Co?
Deacon?
Zamknij się, zamknij się, zamknij się!
Co to było? Wiecie co? Dobra. Wyeliminowana. Ale co się tu odjebało w ogóle? Ja tam chyba muszę podejść. Ty dawaj mi to, bo ja bym chciał teraz z niej zebrać coś. Nie? Nie ma tu w niej nic? O, beznadziejnie. Dajcie mi tą snajperkę. Na serio nie trafiłem? Jak to jest możliwe, że nie trafiłem? Kurwa, do zwolnienia.
Nareszcie.
No ja mógłbym ich eliminować tak, wiecie, bardziej profesjonalnie, czyli po prostu biegać z kantówką i ich wszystkich wybijać. I tak to chyba właśnie powinienem zrobić. Ale ta, co odjebała, to w ogóle szał. Najpierw sobie to wszystko oczyszczę. Dobra, jeden. Tamten sobie już poszedł. To nie mam pytań. Ale co z tym Deaconem? Co on tu w ogóle zrobił? On wziął i sobie poszedł stąd. No dobra, jestem tu. Ale... Co? Że co, że nic? Dobra, wiecie co? Bo tam jest amunicja. Tam gdzieś jest jeszcze jakiś świ-, tam jeszcze gdzieś jest jakiś świrus.
Nie, nie tędy.
No wiem, ja tylko po amunicję. Jest karabin snajperski, gites. Dobra. Tu już jest raczej czysto.
Muszę się przyjrzeć dokładniej.
No ja tu... O! Tu co, obok czegoś stałem?
Którędy? Mam cię.
To dalej jest whisky?
Butelka po piwie. Pusta.
Dobra.
Tam się kieruję. Niech to szlag. Skizo miał rację.
Opuszczasz obszar misji.
Idzie do domu. Porusza się pieszo. Nie mógł zajść za daleko.
No dobra, ale...
Przyda mi się motor.
Jak to? Aha, na motor muszę wsiąść. Wsiąść.
Boozer! Buzman!
Ej, Dick.
Okej.
Mówiłeś, że jesteś na farmie. Właśnie stamtąd wracam i nie ma cię na farmie, Boozer!
Czy mi się coś popsuło tu?
E, jakie? A, a! No bo to na innej farmie, Dick. Bo na, na innej farmie byłem.
Jakieś żarty.
Bo wiesz, no, bo znalazłem sześciopak. A tak sobie pomyślałem, że się przejdę.
No, to już wiemy.
<laughs> Wiesz, taki, taki mały szwendak przy zachodzie słońca. No więc poszedłem na, na inną farmę. No wiesz.
Obok.
A pan McDonald farmę miał. I ja...
Boże.
I ja...
Kurwa, tam jest pełno traszek.
O kurde... A!
Ej, ej, ej.
Jezu, Boozer, co ty wyprawiasz?
Kurwa.
Przyda mi się motor.
Przyda mi się motor. Deacon. Naprawdę? Musisz tu podjechać motorem. Dobra, tu nie wiem, co się wydarzy. Tu chyba żadnego krzykacza nie będzie. Dobrze.
Co my tu mamy?
Tu mamy kolejne piwka.
Więcej butelek. Puste.
Dobrze, tutaj jest jakiś ślad.
Widać ślady. Dobra, czyli nie macie w stodole.
Idziemy.
To on na farmie.
Tak jest.
To jak stodoła. Tylko że nie.
No to wbijamy. Ciekawe, czy te traszki za mną pójdą?
Boozer! Jesteś... Buzman!
E, tutaj nie. Boże, co za gość. Tędy coś? Jakoś gdzieś? O, o. To było? To jakieś trupy. A, tutaj tego snajpera przecież wtedy ściągnąłem. Hehe. Widzicie, o, możliwe, że ocaliłem Boozerowi życie. To są drzwi. Tak, to są drzwi.
Po schodach. Dobra, to gdzie teraz?
Ej, wannie. Ale zajebista wanna, Boże, ktoś taką chatę musiał opuścić, ale lipa.
Kolejna sypialnia.
Oj. Komuś się przelało.
I kolejna butelka piwa.
Nie tylko.
Mokre łóżko. O, teraz dociekać.
He.
Boozer, gdzie jesteś? Buz!
To przeskoczmy?
Dick, wiedziałem, że przyjdziesz. Napij się ze mną i przejdźmy się.
Boozer, gdzie ty jesteś?
No dobra, ale gdzie ty jesteś?
Rozejrzyj się, powiedz, co widzisz, co jest w okolicy. Potrzebuję jakiegoś punktu orientacyjnego.
Co widzisz?
Już ci mówiłem. O, no popatrz na to.
Na co, Boozer? Co widzisz?
Droga, droga. O rany, po prostu zniknęła. <laughs> Jakby ktoś przyszedł i sam, nie wiem, jakby, jakby ją zmiótł.
Ach. Czy znowu muszę iść do motocyklu?
Droga zniknęła?
No tak. I jakby ktoś przyszedł i, i po prostu ją zmiótł.
To jest nagrane.
Zniknęła. No. Idę,
<laughs> No, zniknęło. I nie ma. Puf.
idę, idę. I nagle droga zniknęła.
No ale, ale gdzie idziesz, Boozer?
Do domu. Tak właśnie idę. Do domu.
Zostań tam, zostań, poczekaj, zostań. Zostań gdzie jesteś, nie wychylaj się. Nasłuchuj motocykla, już jadę.
Z tym Boozerem same problemy.
Nie będę się ukrywał.
Od początku gry same problemy.
Idę do domu, Dick. Do domu.
Najpierw dał się złapać przez wieczystych. Potem kurwa spalili mu rękę.
Co to? Kolejna butelka piwa.
O, o.
Dobra, rozejrzyjmy się.
To nie wygląda zachęcająco.
Tam jesteś.
Sobie tak idzie. Boże, my na motorze nie jesteśmy w stanie go doścignąć, nie?
To musi być on.
Kolejna butelka piwa.
Ha, wciąż sobie radzę.
Siedem butelek piwa.
Ślady butów. Bingo.
Coś tam, coś tam, coś tam. Była jakaś taka wyliczanka.
Przyda mi się motor.
Ja.
Nie mogę go podwieźć bez motoru.
No się przestraszyłem. Myślałem, że to jest szwendacz, nie? Ten y, bielarz.
Boozer, jesteś tam? Zbliżam się po twoich śladach.
O!
Idę po twoich śladach.
Tędy jeszcze nie jechałem.
Wróciłeś, a? Boozer. Słuchaj no chłopie, nie ruszaj się, co?
Tutaj w ogóle drogę wybiło w dwa lata, takie rzeczy. To to aż dziwne jest. Gdzie jest ten Boozer? Jest tam, widzę. To jest on chyba, nie?
Tam jest!
Boozer! Tam jest horda.
Trochę późno na przechadzkę.
Hej, Dick! Jak leci, bracie?
Boozer, gdzie ty leziesz?
Czy ja tam widziałem hordę?
Do domu. Tak właśnie, bo nie ma jak w domu.
Nie mogę się doczekać powrotu na górę O'Leary.
Nie idę na żadną jebaną górę O'Leary, idę do Farewell.
Cholera. Przestań, musimy się...
Nie, nie, nie chcesz tego.
A co? Spróbujesz mi przywalić? To ustaw się w kolejce za nimi.
E, wiecie co? Mnie chyba ominęło coś więcej i coś, czego chyba nie zrobiłem. Bo on ma ten hak. W ogóle nie wiem już, kiedy oni mu zrobili ten hak.
Czyli już po nas? Tak ma się to skończyć?
No już zjeżdżaj stąd, Dick.
Nie, nie, nie wydaje mi się. Co, Boozer? Co?
Bracie!
Boozer?
Czyli kończymy we dwójkę.
Pamiętasz, kiedy zginęła twoja kobieta? Co ci powiedziałem? Co ci powiedziałem, no?
Kiedy John?
Znalazłem cię w połowie skrzynki whisky. Chciałeś się zapić na śmierć. Co ci powiedziałem?
Chwyciłeś butelkę i wypiłeś duszkiem, a sporo tam było tej łychy.
No.
Powiedziałeś mi wtedy, że jeśli ja zapiję się na śmierć, to ty zrobisz to ze mną.
I nic się nie zmieniło.
Bo tak robią bracia.
Czyli jak mówiłem, Boozer, to już koniec? Tak to się skończy?
<laughs> To byłby całkiem niezły koniec gry, nie? Ej.
Dobra, wynośmy się stąd.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Ej, ej, ej.
To jedź szybciej!
A!
Cała horda na plecach.
Samochody! Rozwalone samochody!
Widzę je, Boozer!
Kurde. Ale akcja. Tam kolejne dwa. Oj, oj, oj. Patrzcie na to, horda. Cała horda za nami. Dobra, spadamy stąd.
O kurde, świrusy!
Przecież widzę, Boozer!
Jeszcze więcej? Aż mnie. Nie, faktycznie. O kurwa, jeszcze tutaj są. Się teraz przestraszyłem, nie? <laughs> To skąd ich się tyle wzięło? Normalnie jakieś trzy hordy naraz wyskoczyły. A to już nie brzmi dobrze. Dobra, no to jedziemy. A gdzie my jedziemy? Na górę Orini? Nie, do obozu.
To już wszystkie! Ach, wyjdziemy z tego.
No.
Wiem, wiedziałem od początku.
Już dawno dały nam spokój.
Hej, hej, Dick!
Idziemy sobie drogą.
Boozer, słuchaj!
Jest całkiem przyjemnie.
Chciałem tylko powiedzieć dzięki, brachu. Naprawdę.
Nie ma, nie ma problemu.
Boozer! E,
Weź może tak posłuchaj do cholery. Przyjechałeś tu i uratowałeś mój smutny tyłek.
Okej, poczekamy, nie będziemy tam wjeżdżać.
Znowu. Mam u ciebie dług, brachu. Mam dług.
Tylko jesteśmy tak. O.
nie, nie, Boozer!
Uuu.
Żaden dług.
Piękny zachód słońca.
E, słuchaj, gdyby nie ty, e, już dawno bym nie żył. Albo gorzej.
Czy on to mówi na jego poprawę jego humoru?
Mówiłeś przecież, że nie ma nic gorszego niż śmierć.
No to myliłem się.
No. Z- zostać zjedzonym przez hordę świrusów na pewno jest gorszą opcją.
Ktoś jest przy bramie.
To ja otwierać.
E, ja go znam.
Tak jest.
Poradzisz sobie?
No jaha.
No pewnie.
Typ przeszedł jakiś kilometr.
A już słyszę, jak wzywa łóżko.
Dobrze. Mamy to. Chciałeś zabić się na śmierć? Boozer, jak mogłeś? Przeżycie to nie życie. Dobra.
Hej, myślisz, że cokolwiek pamiętają o swoim życiu?
Mamy poziom. Fuck off.
Deacon.
E, pierwsze, gdzie jest motor? Gdzie jest mechanik?
Dobrze ci
Ler, jak tam życie?
Jestem tu. Za chwilę podejdziemy do Ricky.
Chcesz coś kupić? Hej, ba.
Pomysł Ricky. Mamy do naprawienia...
Dick, znalazłeś go?
Tak, Rick.
E, aha, dobra, tu mam full.
Znalazłem.
Full. Tak, to mogę sobie kupić, ale najpierw bym chciał...
No i co?
Cóż, powiedzmy, że jutro będzie potwornie skacowany.
Tak jest, pojemność.
Skacowany.
Rama.
Dobra, muszę o tym pamiętać, jak zajrzę do niego o szóstej rano.
Ciekawi mnie, czy ta rama w ogóle ma jakiś większy sens.
A tak, dzięki Bogu.
Kurwa, ja za chwilę się wycyckam.
Zasłużył. Dick, grunt, że nic mu nie jest.
Nitro?
Ci trochę posłużę.
O nie!
Kończy mi się hajs. Alternatywna opona. Jaka jest różnica? Tylko wygląd. Jak to tą, tańszą.
Dobry towar, trwały i porządny.
I widelec. Kurde, starczyło.
Ha, dobra cena.
Zajebiście. Czyli mamy chyba wszystko kupione. A, dobra, to jest ta opona. To to bez sensu. Sakwa. tysiąc sześćset.
Mój mąż miał.
Dobra, może jakiś wygląd fajny? Kierownicę sobie możemy zrobić.
Szkoda, że ich teraz nie mamy.
A, beznadziejna. A co mi to daje?
Może ja...
Daje mi to coś? O, praktycznie nic. Reflektor. Nic. Koła. Nope. Końcówka wydechu. Nic. Jeszcze hamulce. Też nic nie daje.
Jak mam zacząć w tym Cholera.
Też nic. To mamy najlepsze. Lakiery może jakieś fajne, co? Teraz mamy ten. Obecnie wyposażono. Matowe. Też żadne. Metaliczne. Też żadne.
Uważaj.
Hej.
Jestem tu, jakbyś czegoś potrzebował.
No to, y, to jest na tyle. Także to jest w porządku.
Do zobaczenia, Dick.
Zaraz pójdziemy do Riki. Mm, teraz bym chciał oddać trofea. Tutaj są trofea.
A, Deacon Saint John.
Tak jest. Bierz wszystko.
Hej, Joe.
Nieźle, dobra zdobycz.
To jest po prostu bieda.
Na razie nie mam więcej.
E, Okej.
Stary.
Dobra, do zobaczenia, Dick.
Dick.
Okej, i tutaj u handlarza może jeszcze coś mamy fajnego.
Hej, Dick. Mogę cię o coś spytać?
Bronie.
No przecież ci nie zabronię.
No jasne.
Hmm?
No nie.
Ma jakąś odjechaną snajperkę, która jest wolniejsza, ale ma takie obrażenia, że chyba zabijemy wszystko na strzała.
Słyszałam, że była jakaś wielka kłótnia między Skizem a Żelaznym Majkiem. Wiesz, o co poszło? Znaczy się, słyszałam, że Skizo chciał przejąć cały obóz, ale to jakieś popieprzone.
To jest trzeci poziom. Obrzyn. <laughs> Grubasek.
Słuchaj, nie wierz we wszystko, co usłyszysz.
Dobra, to nie. Magazynki to też nic.
Oszczędzi ci to nerwów.
Amunicja, nas uzupełnimy. A co? Dobra, tu mam jeszcze miotana broń wybuchowa.
I słusznie.
Wszystkie mogę kupić?
No.
Mogę. Oj, czekajcie, tłumiki. Raczej tłumiki w pierwszej kolejności.
Bardzo dobrze.
Ten jest pełny.
Okej.
Broni specjalnej.
Okay. Dobry wybór.
Nie wiem, czy te granaty mi się przydadzą do czegokolwiek, ale to sprawdzimy w przyszłości.
Dobra.
I jeszcze rzeźnik.
Uważaj na siebie.
Rzeźnik był nad rzeką. Siemanko, siemanko, kuchnia.
Co u ciebie?
O, kuchnia.
Co z tobą?
Zdaj? To jest jakiś egzamin? Dobra, sprzedaj wszystko.
Na razie to tyle.
Zaufania osiem. Mm, pełen sukces. Dobrze. Jaką mam teraz misję zaznaczoną? Porozmawiaj z Ricky. Dobra, bo z Ricky musimy pogadać o... o tym transformatorze. Żeby to wszystko zaczęło działać, świecił prąd, latarnie i tak dalej, i tak dalej. Więc sobie podejdziemy do tego punktu.
Hej,
Dobrze. Trochę mnie to zszokowało, myślałem, że się nie zacznie ta scenka, chciałem zakończyć odcinek, ale już chyba go dociągniemy, zobaczymy, co się stanie.
Ricky, mam, mam do ciebie małą prośbę.
Jasne, co jest, Dick?
E, chodzi o łapę Boozera. Widziałem ten hak, który dla niego zrobiłaś i e, jest świetny, ale może... Nie sądzisz, że byłoby lepiej, gdyby zamiast haka miał sam, nie wiem, może coś w rodzaju noża albo jakiegoś ostrza, no wiesz.
Oho, zaczekaj.
Zrobimy maszynę do zabijania.
Pomóż mi, proszę. Dziękuję.
Więc jak...
Przykro mi to słyszeć. E, czyli e, chcesz, chcesz, żebym e, em, zrobiła protetyczne ostrze dla Boozera?
Uzbroiła Boozera. Tak.
No tak, pomyślałem, że poprawi mu to humor, że no wiesz...
<laughs> Tak, nożyk poprawi mu humor.
Czyli mam uzbroić Boozera?
Użyłbym raczej innego słowa.
Ja, ja sobie robię, Dick. Myślę, że to świetny pomysł. Sprawdzę, jakie mam części i dam ci znać przez radio.
Takie wymienne końcówki, nie?
Dobra?
Okej.
Luz.
Pewnie coś będziemy musieli dla niej znaleźć. Starczy. Dobra, załatwiliśmy Boozerowi łapę. Za chwilę Ricky do nas zadzwoni pewnie, ale to będziemy musieli wejść na, yy, na motocykl, a wtedy się wszystko wyjaśni. Tutaj zakończymy film. Pamiętajcie, lajki, subskrypcje i komentarze, komentarze najważniejsze. I do zobaczenia. Siema.